Mam bitka, 70 tysięcy dolarów, chciałem go sprzedać.
Siemanko, z tej strony Władca Monet, kanał Krypto Królestwo. Dziś jestem z Kubą, który jest CEO Cashify, jest to kantor kryptowalut i metali szlachetnych.
Dokładnie, cześć.
Kuba, mam do Ciebie kilka pytań. Jeżeli powiedzmy dostanę airdrop, soczysty airdrop, bo po to jesteśmy też między innymi na tym kanale, poza samą edukacją, to teraz pytanie, gdzie powinienem swoje kroki kierować, do którego bitomatu, w jakich punktach w Warszawie na przykład się powinien skierować, no? I ile powinienem mieć jakby przygotowane danego tokenu, dolarów i tak dalej, nie? Takie know-how.
Jasne. Przede wszystkim na to pytanie możesz sam sobie odpowiedzieć, bo wchodzisz na naszą stronę internetową i sprawdzasz, która lokalizacja jest dla ciebie najbliższa. Tych lokalizacji w tym momencie jest 27.
Okej.
W samej Warszawie jest 6 punktów.
Z tego tytułu pytam, bo żeby jakby ktoś nie wiedział, to nie to, że się zamotałem, ale to jest dlatego, że po prostu nie wiem, ile macie tych bitomatów, czy kryptomatów, nie wiem, jak to można nazwać.
Tak. Samych kryptomatów mamy w tym momencie 12.
O, kryptomat.
Jest szansa, że zagregujemy jeszcze dwie sieci kryptomatów w tym roku i będzie ich ponad 40.
Okej.
Więc samych kantorów stacjonarnych, gdzie możesz przyjść, napić się kawy, zbić pionę z osobą od nas z teamu, mamy 27. Kryptomatów mamy w tym momencie 12. W Warszawie są 4 albo 3, nie wiem.
Okej. Okej, dobra, to teraz mam takie pytanko, bo powiedzmy mam no, swoje krypto community, tak, społeczność, którą serdecznie pozdrawiamy oczywiście. I teraz pytanie, bo są ludzie, którzy gdzieś tego krypto mają większe przychody, są ludzie, którzy mają mniejsze przychody. Jaki jest limit wypłacenia gotówki? Jeżeli przychodzę, powiedzmy, chcę, nie wiem, bitka, chcę sprzedać jednego bitka, nie? Czy to mogę zrobić od strzała, czy muszę do was zadzwonić, powiedzieć, słuchajcie, mam bitka, 70 tysięcy dolarów, chciałem go sprzedać.
Raczej takie kwoty wolimy umawiać wcześniej, więc wystarczy dasz nam znać jeden dzień wcześniej, no bo rzadko się zdarza ktoś, kto wpada z ulicy i mówi, dobra, to ja bym sprzedał tego jednego bitka, nie?
Okej. Okej.
Więc raczej polecamy zadzwonić, no bo może się okazać, że już jedna osoba właśnie przed tobą była, która sprzedała bitka i nam po prostu braknie gotówki na miejscu, tak?
Okej. Jeszcze takie zadam pytanie newralgiczne, przepraszam, się wetnę, przepraszam, też muszę to się odnieść.
A jasne.
Jak często te kryptomaty, nie mów godzin, bo to też jest wasze bezpieczeństwo, ale jak one często w ciągu dnia są doładowywane, jeżeli ja przychodzę z ulicy, bo wiem, że często jest tak, że gdzieś tam powiedzmy znajomy przychodzi jakiegoś kryptomatu, niekoniecznie waszego, ale polecam oczywiście wasz, i na przykład jest za mało gotówki, nie?
Jasne. Mhm.
Więc czy one są raz dziennie doładowywane, czy one są 3 razy dziennie, jak to wygląda?
Wiesz co, są tak często doładowane, jaka jest potrzeba, bo może się okazać, że wiesz, doładowaliśmy kryptomat kwotą, nie wiem, kilkudziesięciu tysięcy złotych i się okazuje, że akurat ktoś wypłacił tą gotówkę, więc nie ma takiej reguły, nie?
Okej.
Może być tak, że przez tydzień w ogóle nikt nie wypłacał, tylko były same zakupy. Status gotówki w naszych kryptomatach można sprawdzić też na stronie internetowej, więc jakby wszystko można sprawdzić przed wyjściem z mieszkania.
Okej.
A jeżeli okaże się, że chcesz sprzedać krypto w kryptomacie i nie ma gotówki, to możesz zadzwonić i poprosić o to, żeby uzupełnić tą gotówkę, także wiesz, klient nasz pan.
Okej, czyli jesteście bardzo elastyczni, że tak powiem. Fajnie, fajnie, pod tym kątem fajnie. Swoją drogą, tak już rzucę poza tematem, zaraz wrócimy. Fajnie się udał event Cashify'a w Warszawie, w Browarach, bardzo mi się podoba.
Dziękujemy bardzo.
Też już chwaliłem tutaj na swoim kanale. Jeszcze jedno pytanie, jakie fee pobieracie? Jeżeli przychodzę i jakie to jest fee na ile procent mniej więcej? Czy można się elastycznie dogadać, potargować?
Wiesz co, raczej jesteśmy znani z tego, że nie walczymy niską prowizją, bo uważam, że robimy na tyle zajebistą robotę marketingową, edukacyjną, misją społeczną i tak dalej, że nie chcemy walczyć niską prowizją, bo umówmy się, to wszystko kosztuje, tak? A jesteśmy firmą, która zarabia tylko na wymianach.
Jasne, jasne.
Wszystkie eventy typu, nie wiem, ten w browarach, czy cała nasza trasa wydarzeń w całej Polsce, których zrobimy w tym momencie, mamy zrobione chyba z 10, a w roku zrobimy z 50.
To widziałem, duży jest taki, no.
To wszystko jest darmowe dla ludzi, a to umówmy się kosztuje, tak? Więc ja otwarcie mówię, nie jesteśmy najtańsi, ale jesteśmy najlepsi, co powtarzam wszędzie. Na ten moment masz naszych influencerów, chociażby na kod można uzyskać niższą prowizję.
No ja nie mam swojego kodu akurat. Dogadamy, dogadamy, słuchajcie. No.
Dogadamy, dogadamy. To słuchajcie, jeżeli przyjdziecie i powiecie hasło Władca Monet, to wtedy będziecie mieli niższą prowizję.
O. O, i to jest piękne, widzicie, tak się robi deale.
Tak.
No.
A jak któryś franczyzobiorca nie będzie wiedział o takim haśle, to mówić, że szef tak powiedział i tak ma być. No.
O, i tak ma być, tak ma być, no.
No, ale tak już na poważnie, to mamy prowizję do 4000 zł jest to 5%, a do 20 tysięcy złotych jest to 4% i powyżej 20 tysięcy są to 3%.
Okej, spoko, spoko. Okej.
W kryptomatach na ten moment są 4%. Jeżeli robicie wymianę Blik, to zawsze jest to 5%.
To spoko, jest tak, no, ceny nie są potworne, to czasem mam wrażenie, że jak obracasz małymi sumami, część z Was pamięta, jak mówiłem odnośnie Kangi, Bybitu i tak dalej, że sam Bybit czy Binance już pobiera potworne opłaty za doładowanie karty, no bo jak ładujecie za 200 zł, tam ładujecie, chcecie 100 dolarów, a wam pobiera powiedzmy, nie wiem, 10 dolarów, to już jest duża opłata, bo to jest 10%, więc tu macie 5%, brzmi to uczciwiej, ale Kuba, chciałem się Ciebie zapytać jeszcze o jedną rzecz, bo część z Was to może interesować, jeżeli chodzi o osoby, które oglądają.
No. Tak.
Jaka jest twoja opinia dotycząca afery, gdzie osoba, która prowadziła kantor kryptowalut, została aresztowana? Słyszałeś coś o tym? Było coś takiego?
Tak, słyszałem i słyszałem nawet o kolejnych aresztowaniach, o których podejrzewam, że będzie niedługo głośno.
Okej.
Umówmy się, jak ktoś nie zna umiaru, no to takie rzeczy się dzieją, nie?
Jasne, jasne, tylko pytanie teraz, jak się to ma, no bo tutaj wchodzimy trochę powoli w taki motyw, że banksterka narzuca prawa, które suwerennego państwa i gdzie jakby no nie powinni tego robić, no bo jeżeli bank chce sobie wprowadzać takie rzeczy, to mamy PKO, który zarejestrował 2 lata temu PL Coina, no i wtedy może być niestety finał taki, że no kantory będą miały problem, jeśli chodzi o banki, nie? Bo jeżeli banki wprowadzą kantory wymiany kryptowalut za niskim oprocentowaniem, to będziecie wy mieli problem. Czegoś się zabezpieczacie może pod tym kątem ewentualnie.
Wiesz co, ja nie lubię się martwić na zapas. Na ten moment moim zdaniem nie ma żadnych takich przesłanek, żebyśmy byli zagrożeni ze strony banków.
Jasne. Mhm.
Chyba że nam wypowiedzą konta, no to wtedy, ale to umówmy się, gotówka to jest to, co zawsze będzie, tak? W sensie, jeżeli nie pozwolimy sobie w jakiś bezsensowny sposób tego zabrać i zabronić.
Jasne.
W każdym razie nie mam takich obaw. No, raczej patrzę z taką nadzieją, że te regulacje pozwolą nam się jeszcze bardziej rozwijać, skalować.
Okej.
Kto będzie chciał wymieniać bez weryfikacji, to będzie to w dalszym ciągu robił, a raczej jeżeli chodzi o bezpieczeństwo ze strony użytkownika, to ty jako użytkownik, jako klient Cashify nie musisz się tego obawiać, bo my to robimy z głową po prostu, tak?
Jasne.
Nie, więc u nas nie dochodzi do takich historii, że są jakieś, nie wiem, zatrzymania, jakieś pralki i tak dalej.
Okej, okej.
No mówię, to nie u nas, nie?
Znaczy jasne, znaczy ja tu rozumiem jakby, ja jestem zwolennikiem tego, że no nikt mnie będzie mnie posądzał, ja, znaczy prawnie czysto startuję ze stopy niewinności, no bo ja nie zrobiłem czegoś złego, nikt prawnie nie będzie mnie jakby tutaj przymuszał, więc nie rozumiem trochę takiego negatywnych ruchów w stronę kantorów, ja tego nie rozumiem osobiście i jestem totalnym przeciwnikiem. Przepraszamy. No, spoko. To tak to bywa na eventach, ale będę miał, Kuba, jeszcze ciebie inne pytanie, bo mamy tutaj nieruchomości za krypto, czyli chodzi o samy transfer, wymianę kryptowalut i później zamieniamy to w nieruchomość, czy to jest jakby, mam gościa, gość ma apartament na Złotej, pan Rafał na przykład, i ja mówię, Rafał, mordeczko, 100 bitcoinów i dogadani.
Tak. Wiesz co, w Polsce to nie działa i w Unii Europejskiej też chyba to nie działa, bo w momencie, kiedy kupujesz nieruchomość za krypto, to ty w dalszym ciągu musisz dokonać tej wymiany krypto-fiat.
Jakieś... Mhm. Okej.
Ale są kraje, w których nie musisz tego robić i deweloper przyjmie od ciebie kryptowaluty. Więc de facto na upartego nie masz takiego wyjścia do fiata.
Okej.
I są to kraje poza Unią Europejską. My polecamy przede wszystkim budować majątki czy dywersyfikować majątek poza granicami Unii Europejskiej, no bo coraz częściej się mówi o konfiskatach majątków, o wchodzeniu na konta i tak dalej, i tak dalej, nie?
Jasne.
Więc jesteśmy zwolennikami tego, że jeżeli Masz możliwość, to dywersyfikuj się poza granicami Unii Europejskiej, gdzie na przykład można kryptowalutami zapłacić za apartament, nie?
Okej. A kojarzysz mniej więcej, jak to wygląda, jakby ktoś był zainteresowany zakupem za granicą? Tam są regulacje na zasadzie, że jest ślad po blockchainie i to już jest dla nich weryfikacja? Kojarzysz mniej więcej jak piąte przez dziesiąte?
Wiesz co, no to, tak naprawdę płacisz deweloperowi, opłacasz deweloperowi fakturę na przykład w USDT i oni jakby, wiesz, nie podchodzą jakoś super mocno do weryfikacji źródła pochodzenia środków, tak?
Mhm.
Czyli nie będą ci zaglądać, brzydko mówiąc, do tyłka, że wiesz, jakby masz USDT, no to pokaż zdjęcia koparek z 2013 roku, jak je kopałeś, tak?
Okej.
Albo, nie wiem, swoje trady i tak dalej. Dopóki, no wiesz, jakby to są kwoty też rzędu, nie wiem, 100-150 tysięcy dolarów, więc no umówmy się, jakby przestępcy mają inne sposoby, żeby prać dużo większe gotówki, tak?
O, oczywiście, oczywiście.
Więc są środki.
Świetnym przykładem są tokeny NFT, na przykład cyberpunki, które schodziły, niektóre schodziły za takie sumy, też bo nie wiem, nie chcę tutaj przestrzelić, ale to było kilkadziesiąt tysięcy Ethereum, na przykład chyba CryptoPunk najdroższe NFT, które się sprzedało.
Kilkadziesiąt tysięcy Ethereum to chyba nie, no ale to są w dalszym ciągu miliony dolarów, tak?
No. Tak, więc o to chodzi.
Więc no.
Jeszcze, Kuba, ostatnie pytanie ci zadam, a właściwie dwa. Afery poruszyliśmy, metale szlachetne, jakby jaka jest też, że tak powiem, wasza propozycja w naszą stronę odnośnie metali szlachetnych?
Nasza propozycja jest taka, że jeżeli masz krypto, to krypto ci zrobi sporo i chcesz się dywersyfikować, no to nie musisz chodzić, szukać, sprawdzać, na co to zamienić, tylko możesz automatycznie zamienić krypto na metale szlachetne albo na nieruchomości, tak?
Jasne. Okej, wy te metale szlachetne macie w akcjach, czy macie fizycznie?
Nie, nie, fizyczne. To jest tak, że chcesz, nie wiem, dostać złotego kangura za bitcoiny, proszę bardzo, nie ma problemu, nie?
Fizycznie, o fajnie. Załatwicie złotego kangura?
No a jak? No.
Kurde, no to powiem wam, że no.
Więc wiesz, wszystko tak naprawdę, co jest dostępne teraz w metalach szlachetnych typu monety, sztabki, jakieś monety kolekcjonerskie, no to może jeszcze nie teraz, ale w tym miesiącu mam nadzieję, będziemy już mieli pełną ofertę, gdzie uda się wam pokazać, że naprawdę jesteśmy konkurencyjni.
Mhm. Okej.
Bo do tej pory, nie będę ukrywał, nie skupialiśmy się na tym, po prostu zrobiliśmy tak, że mamy te metale szlachetne, sprawdzaliśmy, jakie jest zainteresowanie, widzimy, że jest bardzo duże, szczególnie teraz, kiedy ludzie przed halvingiem już zdążyli zarobić kupę siana.
Zresztą też myślę, to też to, co jest u sąsiadów się dzieje. Ja nie chcę mówić, bo że mi kanału zaraz nie tego, bo to zakazane słowa, ale to, co u sąsiadów się dzieje na państwie na U, no to generalnie też dużo osób myśli, dlatego na przykład nie, tutaj mój kamerzysta, mój Sancho Pancho właściwie, Sancho Pancho Łukasz, też mi się mówi, na przykład złoto ma dzisiaj ATH, z tego co słyszałem.
No. Tak.
No, więc też z tego tytułu myślę, że złoto jest dobrą opcją dywersyfikacyjną. Jeszcze jedno ostatnie pytanie, Kuba, mam do ciebie. Merch, bo słyszałem, że będziecie mieć fajnego mercha z odzieżowego. Czy będziecie go sprzedawać, czy to jest tylko tak dla...
Wiesz co, Sprzedawać, nie wiem w jakim celu, jakby to jest kolejny temat, nie?
Nie wiem. No.
Jakby nie chcemy zarabiać na merchu, jakby to, że ja narzucę sobie 100 zł marży na bluzie, to nie, ale no jesteśmy znani z tego, że mamy zajebisty merch, jakościowy, marketingowo uważam, że lecimy na grubasie.
Okej. Marketingowo macie fajnie wszystko. Te torebunie, jakby ktoś był na evencie, ja to dałem swojej przyszywanej siostrze, Kasiu, pozdrawiam cię. Słuchajcie, to jest mega sztos na plażę czy na coś, jakościowo to wychodzi. To nie jest tak, że jestem ambasadorem i chwalę, bo ja już wam mówiłem coś na ten temat w swoich materiałach, ale to jakościowo wychodzi, więc jak będziecie na eventach, bierzcie, bo jest mega, nie?
No, dlatego wiesz, wolimy zrobić fajną, porządną rzecz, a nie na tej zasadzie, że dajemy całą torbę, wiesz, z konferencji i tak naprawdę pierwsze co robisz, to wrzucasz to do śmietnika, bo tego nie jesteś w stanie nigdzie użyć, tak? Więc wolimy porządny merch i tak samo będzie z kolejnym merchem, to będzie odzieżówka.
Bez sensu, bez sensu.
Podejrzewam, że będziemy rozdawać za aktywności po prostu, nie?
O, to u nas my mamy taki mały gang polskiej cebuli, gang Januszy, to wiecie, co będziemy robić?
To jakby wiesz... Ale my się, wiesz, my się odwdzięczamy, tak?
No, ja wiem, ja wiem.
Masz ochotę, nie wiem, chcesz dostać merch, zrób jakąś aktywność. Dla nas najlepszym marketingiem jest polecanie, jest udostępnianie naszych treści, polecanie naszego kantoru. Jesteśmy ziomeczkami, my jako wiesz, ziomkowie nie chcemy wam sprzedawać, po prostu się odwdzięczamy za to, że wy nam pomagacie, tak?
Zauważyłem, fakt, to jest fakt. Mhm.
I dzięki temu mamy fajną społeczność, no i wydaje mi się, że dzięki temu też tak rośniemy, nie?
Ja myślę, że przynajmniej według mnie jesteście dość fajnie odbierani, przynajmniej ja was odbierałem, jak nawet nie byłem już takim kryptoinflu, a widziałem Cashify, mówię, nie no, oni są, nie dlaczego kojarzycie mi się sympatycznie mega, więc ja powiem wam szczerze, nawet lepiej nie ukrywam, że jak zacząłem, mówię, kurde, jak złapię jakąś ambasadorkę, to fajnie było z Cashify, autentycznie, nie?
No tak się robimy, no. No i widzisz, no.
I to już nie to, że zachwalam, tutaj to jest jakaś wazelina, ale tak było faktycznie. Kto mnie zna prywatnie, ze mną rozmawiał gdzieś tam wcześniej, to wie. Jeszcze mam jedno pytanie, dość takie, no, pewnie się nie spodziewasz, ale jeżeli chodzi o Cashify, czy planujecie swój własny token?
Nie, nie planujemy, bo nie miałbym na niego pomysłu, ale planujemy własne NFT.
Nie planujecie, okej. Okej. Coś więcej byś powiedział?
Najprawdopodobniej będziemy budowali klub, społeczność zamkniętą z różnymi poziomami NFT-ków i w tym momencie budujemy rozwiązanie technologiczne takiej bramki płatności, po prostu technologię, bo my w tym momencie jesteśmy trochę zacofani technologicznie.
Okej.
Chociaż ostatnio online odpaliliśmy, więc w końcu można kupić z automatu kryptowaluty, kantorbitcoin.pl. Więc i chcemy zrobić tak, że NFT-ki będą taką jakby tokenizacją i zobaczymy, jak nam się to uda prawnie zrobić, ale będziemy chcieli zrobić tak, że któreś poziomy NFT-ków będą pozwalały na zarabianie z naszej bramki płatności po prostu.
Okej. Okej, nie.
Ale nie chcę się bawić w coś takiego, że wiesz, muszę pilnować ceny tokena, ktoś mi go zdumpuje i tak dalej.
Nie, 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 to jest już...
Jakby uważam, że to nie ma sensu.
To jest tak, zresztą tokenizacja wszystkich rzeczy nie jest najlepszym pomysłem. Przykładem świetnym jest Fame MMA, które wpuściło token.
I inwestorzy zostali, za przeproszeniem, w dupie, nie? No bo tego inaczej nie nazwę.
Znaczy wiesz co, uważam, że akurat Fame ma super produkt do tego, żeby dźwignąć to, nie wiem jak po tych aktualnych oferkach, ale wiesz, to jest działający biznes, który może ten token skupować i to ma sens.
No, może, ale u nich jest, oni puścili gierkę, która polegała się na biciu i to był taki pomysł z czapy, bo był hype, weszła ulica i weszły firmy, które nie miały pojęcia.
Ale tam były zrzucone bugi, bardzo duże bugi ludzi, którzy dostali ten token za darmo, tak?
Tak, no.
U nas nie ma nic za darmo, tak? No. Jakby w sensie rozdawnictwo nie działa, nie?
Nie.
Jakby wiemy.
Dobrze wiemy doskonale.
No, dokładnie.
Kuba, teraz ostatnie pytanie, naprawdę ostatnie, daj ci spokój.
Dobra.
W jakich altach siedzisz?
Ojejku, wiesz co? Ja założyłem sieć kantorów po to, żeby nie musieć tradować.
Mhm. Żeby nie musieć. <laughs> No.
Ja jestem tak tragicznym traderem, że trzymałem na przykład tego Hunter's Dream CAF, nie wiem, czy kojarzysz CAF.
Nie.
Jakieś tam były powiązania niby z Ryoshi, z Muskiem i tak dalej.
No. No.
Trzymałem go przez 2 lata. Sprzedałem go, na drugi dzień zrobił plus 50%. I to jest mój trading, więc dlatego ja nie traduję. Mamy naszą skarbonkę, naszą skarbonką zarządza Piotr. My co tak.
Widziałem, świetne macie wyniki, no.
Wiesz co? Inaczej, właśnie to jest pokazanie, że my, nie traderzy, wrzucamy $500 co tydzień z dupy w projekty, które, nie wiem, albo coś przeczytamy, albo coś usłyszymy.
800%? Mhm.
Piotr w Wella mocno się załadował i to w ogóle super poszło. Ja w tego Wella to nawet się nie zagłębiałem, mówię, rób co chcesz. I się okazuje, że ta strategia DCA zajebiście działa, bo my w tym momencie mamy, nie wiem ile procent, ze 130%?
Ja widziałem u was cały portfel był łącznie chyba 800% zrobiony. Na to chyba czy 500% zarobione mieliście wszystkiego. Solana wam zrobiła 300-400. Wiem, bo wczoraj na Twitter wrzucałem tweeta i jakby to widziałem, nie?
Tak, no. Więc wiesz, okazuje się, że nie trzeba się na tym znać, wystarczy kupować, ale nie tradować, w sensie nie tradować. Pytanie, co znamy, co rozumiem poprzez trading. My kupujemy i trzymamy po prostu, nie?
Wiesz, to inwestor to, wiesz, nie trader, nie?
Kupujemy i trzymamy, nie?
Okej, czaję.
I taka jest nasza strategia. Mam nadzieję, że uda nam się skeszować na szczycie, bo jak nie, to zostaniemy z torbami <laughs> na kolejną hossę.
Nie no, przy drugim szczycie da radę jeszcze wyczuć, przy trzecim to już jest, wiesz, to już jest za późno.
No. No właśnie.
Dobra, dziękuję wam bardzo uprzejmie, ze mną był Kuba, ja jestem Władca Monet, trzymajcie się krótko, na razie, cześć!
Dzięki wielkie. Hej.